Ok, witam was w kolejnym odcinku Olusiowata w Minecraft i dzisiaj będzie dużo zmian. Włączam minimapę, żebyście tam nie widzieli nic. Skończyłam specjalnie tak. Mamy drzwi. No a może zacznijmy od tego miejsca. Tu mamy drugie drzwi. A oto i nasza niewielka wioska. No, zdążyłam zrobić tylko jeden domek, bo pracowałam cały czas prawie pod ziemią. Proszę bardzo, tak się prezentuje, w ogóle jak mam widoczność. Coś tak mało widzę, no właśnie. Tak muszę sobie się nie są liście się coś ścinać. Chcę je ścinać, to się nie chcę ściąć. I jeszcze się już dokopałam do żelaza, więc już mam żelazne rzeczy. Eee, no i tak na razie to wygląda. To mamy pierwszy domek, co on chce? Aha, ten jest taki fajny mieczyk. Ten, Sharpness dwa. Ten chce siekierę. A ten tutaj, bo jest ich ogółem trzech. Tak, to oni mają takie trzy łóżeczka. Ja w ogóle gdzieś tam znalazłam krowy, to jeszcze dorobiłam. E, tych idealnie w ogóle zebrałam. A ten znowu sobie czapę, więc taki zestaw wojownika. I tu było takie jeziorko, ale zamurowałam i tak zniknęło. No i tak w ogóle znalazłam właśnie gdzieś krowy. Tam daleko, daleko, bo tam trochę połaziłam. Znalazłam nowe, e, nowe krowy. No w ogóle, że znalazłam krowy. Znalazłam krowy. <clears throat> No i potem wzięłam e, i jeszcze gdzieś tam była trzcina, przy okazji porobiłam tyle książek, że idealnie wyszło. Tutaj w tej górze, o, będzie coś takiego tu i tu będzie wejście do jednego domku, czy jakoś tak. No jakoś tutaj będą wejścia, będą też takie jakby domki w skale. E, wybite, dodatkowo taką będą takie schodki, jeszcze tu będą jakieś. E, I przy okazji tu chcę zrobić jakiś taki pałac, taki jakby jakieś centrum, czy coś takiego. I przy okazji mm, na jemie nie byłam, tak, byłam chora, nie byłam na jemie, e, ale e, powiem tyle, <laughs> mój kolega oczywiście musiał mieć ode mnie autograf, e, tak, więc pozdrawiam go tutaj, e, pozdrawiamy Olka wszyscy, więc tak, więc no. E, to była jedyna osoba, która mi chciała autograf. <laughs> Mnie nie było na jemie. Dobra, tutaj mamy magazyn, słuchajcie, jest magazyn. Co mamy po kolei? E, cobblestone, to są itemy koblowe, w sensie jakieś płytki, schodki, dużo schodków mam jeszcze. Stałem się po budowie kopalni, jak zresztą widać w tytule. Dalej mamy stone'a, to są różne itemki stone'owe. E, drewno, jedna deska na krzyż. E, I tutaj mamy różne itemki takie drewniane, no, nie wiem, ziemia, piasek, żwir. Będzie tylko ziemia i żwir. Tu mamy szkło.
Uda mi się jeszcze trochę piasku, na... piasku, no piasku, piachu. Nakopać. Tu mamy miecze, tu wzięłam łopatę, bo mi to zostawiłam. E, narzędzia, surowce. Słuchajcie, już jest nawet bogato, bogato. Nie mam na razie drewna, żeby zrobić cokolwiek. Więc muszę trochę pocinać. Żadnych rud surowców nie mam. E, tutaj mamy roślinki, wyrzutki ze zwierzątek i tu są dwie puste, żeby nie było, że kłamie. Są puste. Teraz idziemy do kopalni. Przy okazji tutaj mamy piecyki. Wiecie co, ja wezmę przy okazji. Otworzę obie te puste. Jakie drzwi? Tak, no to może być. Takie lampki porobiłam. Za jakiś czas one tutaj są. Trochę głęboko <laughs> się wkopałam. E, miło mi się kopało, przy okazji wtedy oglądałam e, Planet Impossible, Madzi, fajnie mi się to grało. To była moja frajda. Co lepsze, się patrzy w dół, nic nie widać, ale gdy się biegnie tyłem, to widać. A widzicie, on się nagle robi takie czarne. No po prostu jesteśmy już na samym tym dole. To jest poziom... Oj, screena zrobiłam. E, poziom dziewiąty. Mm, więc dość ciekawie. E, I ogółem ja tutaj ryję, kopię, szukam diamentów przede wszystkim właśnie. Ja bym chciała w końcu znaleźć jakieś diamenty, mieć jakieś lepsze rzeczy, no jakieś jakieś dziadostwo. I ogółem tutaj także robię taki sufit i wszystko tak robię tutaj z kobla. Więc <clears throat> e, praca w re u mnie. No i tutaj planuję zrobić takie w ogóle różne korytarze, takie inne, nie tylko takie jak ja tutaj sobie kopię ryję, ale potem tak jakby takie centrum kopalni i tam będzie podzielenie na kilka różnych tam innych um, korytarzy i jakieś takie podzielne korytarze, inne będą jeszcze jakieś na ukos, no masakra, będzie ich pełno. Tak fajnie było, gdyby mi się udało nawet na odcinku sobie znaleźć trochę diamentów. E, czy nawet... Jest! No diaksy! Jak super! Mega, słuchajcie. O wilczku mowa. To musi być ciemno, tym dalej proszę. O właśnie, tą jedną pochodnię sobie tutaj można postawić. Nie, tylko dwa. Albo aż dwa. No nie wiem, dla mnie to jest aż dwa, bo nie miałam żadnych diamentów, przyznam.
Tutaj laguje, chyba to zaraz tak. No, ogólnie nie mam żadnych diamentów, więc no co wam mogę powiedzieć? Będę kopać oczywiście dalej po odcinku. Pewnie jeszcze mi braknie żelaza do tego momentu, nie zrobię sobie miecza i, mm, i łopaty, tylko inne jakieś rzeczy będę musiała robić. No ale ogółem ja tutaj sobie bardzo grzecznie ładnie kopię w poszukiwaniu żelaza, diamentów, mm, redstone, węgiel, złoto i inne takie tam rzeczy. W ogóle w pięć minut się obrobiłam, że wam wszystko tu pokażę, no fajnie. I w ogóle piszcie w komentarzach, jaki polecacie program do obrabiania. Ja obrabiam Camtasia Studio, a nie mam kupionej pełnej wersji, tylko taką demówkę, taką prawda? E, no i... Czy to lawa? Nie wiem. No i po prostu mm, ona mi się kończy za kilka dni. No a jednak filmiki obrabiać muszę czymś. Wow, jeszcze szmaragdy! No nieźle, nieźle. Dzisiaj się nakupimy surowców, jak nie wiem. E, no i właśnie ogółem mm, będzie... E, na pewno byłoby bardzo, bardzo fajnie, gdyby... Gdybyście mi napisali, jaki program polecacie do obrabiania. Tam, no mówili mi, że tam Sony Vegas, jakieś jeszcze inne. Tylko jakieś tam kilka przykładów mi napiszcie, ponieważ no nie chcę kupować typowo Camtasia, chociaż się do niej bardzo przyzwyczaiłam. Ale jakoś nie chcę jej kupować, bo nie wiem, nie opłaca mi się moim zdaniem. Będę ją kupować, a nawet nie wiem, czy ona mi się w ogóle przyda. E, bo możliwe, że znajdę jakiś ciekawszy program i po prostu będę tym innym używać, a nie tego. Więc no, to nie ma sensu. Um, no i um, ogółem <clears throat> mój plan jest taki, żeby po prostu nie zmieniam żadnego programu do nagrywania, bo dalej będę nagrywać Actionem, ponieważ mi się naprawdę fajnie nagrywa. E, tylko chcę po prostu sobie zmienić e, program do obrabiania, bo nie chcę kupować Camtasii, bo moim zdaniem, no właśnie, tak jak wam mówiłam, nie opłaca się to. Tylko właśnie <clears throat> wolałabym ten e, inny program. Jakiś inny, więc nie wiem, napiszcie w komentarzach, co tam polecacie, jakiś program do obrabiania filmów, bo tam no, dużo jest internautów, którzy się na tym znają lepiej oczywiście niż ja, no ale już, już, już nie będę znowu wspominać. No ale właśnie są takie osoby, które się po prostu lepiej na tym znają i lepiej wiedzą, co jest dobrym programem. I po prostu napiszcie mi w komentarzach, co takiego tam będzie. Yy, no nie wierzę! No nieźle, nieźle. Teraz co nam się przydało wykopać. Ja tutaj tyle redstone'a miałam, że tylko, słuchajcie, wzięłam. Weszłam do tej kopalni, zaczęłam po prostu kopać na mój tunel. Nakopałam się tutaj tyle y, tego redstone'a, że masakra. Ja naprawdę stwierdziłam, że coś redstone.
Wiecie, naprawdę serdecznie redstone'a dość. No ale widzicie, popylamy równo. E, cztery diaksy. Nieźle, nieźle. E, moim zdaniem, no fajnie idzie, fajnie. Idzie z górki, można to tak określić. Wiedziałem, że tutaj coś jeszcze znajdę. E, nie podoba mi się ten taki, no, taki ten dymek, nie wiem, to się jakoś zmienić? Żeby to się nie ten, nie wiem właśnie. W opcjach i to settings. Pewnie gdzieś to zaraz minę, to będziecie się w komentarzach śmiać, to pewne. Clear water, no to ja to mam, custom sky. Texture. O? Co to robi? Nie wiem nawet. A nie tu. Detale? To, to są takie zwykłe jakieś. Co to jest? A, znalazłem! Teraz będzie tutaj o wiele, wiele fajniej, bo po prostu mi się to tak mega nie podoba, to takie, takie czarne coś. Wiecie no. Oczywiście, że kopalnia się robi naprawdę efektywna. Eee, tak, i... I co? Eee, no i w ogóle tak planuję właśnie tutaj zrobić taką, taką podziemną taką stację i w ogóle takie różne tam rzeczy. Bo tu już tak ciemno, że tutaj kompletnie nic prawie nie widzę, no ale dobra, to skoro jest to klocki. Eee, bardzo dobra klocki. Teraz się coś okaże, że to znowu będzie jakiś diament, no. Nie ma tu nic, uff, nie ma tu nic. No myślę, że mi się uda trzeci więcej trochę tych diamentów nakopać poza nagraniem. E, będę tu kopać, kopać i jeszcze raz kopać. E, pierwszą rzecz, jaką ja chcę zrobić tych diamentów, to to będzie trzydzieści kilof. Mm, bo kilof mi się naprawdę mega tu przyda. E, natomiast... E, czekajcie, ja sobie jakoś pochodnię, to nie wiem stąd. Tylko czy nie jest. Super, o wiele jaśniej. E, no i właśnie chcę zrobić tak, że... E, że co? Bo już zaraz zaczęłam jąkać. E, jak ja o czym mówiłam? W sumie to... Dobra, trudno. Nie wiem, bo nie pamiętam. Będę mieć sobie taką stację fajną, z różnymi takimi jakby podziemnymi kolejkami. Gdzie to naprawdę fajnie wyglądało. Ja tego nie wykryłem. I tak potem wchodzę na to. Muszę iść.
Jesteśmy w domu. Wielkie bogactwa nas się doczepiły. No to jest okej, kolejne redstone. Tam tylko sianka. Dobra, mogę włączyć tę minimapę. Ym... Noc mamy. Mamy noc. Ja wam powiem tyle. Że ogółem wam pokażę, jak to wioska fajnie nawet wygląda w nocy. Bo okna też wchodzi jakoś normalnie nie po ścianach. Ym... Tu, do okna. E, tak fajnie wygląda ta wioska. To jest tylko to moje wzgórze chcę sobie tak jakby wziąć. I przy okazji cieszę się, że mam wzgórze na takie... O, no dobra. Że mam wzgórze na taki domek na wzgórzu po prostu. E, na wzgórzu. Czemu jedynki? E, <clears throat> że domek jest tak fajnie tutaj mm, wyżej od tej wioski, po prostu ciągle strzela to... Mm. No to wiecie, to by troszeczkę wkurzało. Um, no. I co, my się tutaj zdrzemniemy. Będziemy kończyć odcinek. Dzisiaj niedługi materiał, bo tylko jak tam widzę trzynaście minut. Jakoś tak, nie, to będzie około piętnastu mniej więcej. Um, no i co, myślę, że czas się żegnać. Ja się będę wracał pewnie do kopalni trochę jeszcze. I w Simsy będę też grać, bo ostatnio mnie tak znowu wciąga Simsy. E, swoją drogą chciałam je nagrywać, ale wyłączam nagrywanie, więc no nie wiem, czy się opłaca. Może jak będę miała mocniejszy komputer, to wtedy będę, bo chcę kupić całkiem nowy komputer, zobaczę. E, a jak na razie to się z wami żegnam, więc trzymajcie się i pa pa!